Jak piękna nasza Suwalszczyzna, wszyscy o tym wiedzą, no i cóż. Mieszkamy wśród zielonych lasów, wśród błękitnych jezior, łanów, zbóż. W suwalskich lasach szumią drzewa, wśród nich zaśpiewa znów ptaków chór. Popłynie żywie czarna hańcza i naszym pieśniom da wtór. Gdy słońce odbija się,
Czy wiecie, co było na Górze Jesionowej przed laty i jaką historię ma ta góra?
w wielkich falach jeziora, lazury wód pięknie lśnią, cichutko szepczą i drżą.
Zastanawialiście się, czy cokolwiek działo się tutaj, zanim pojawił się wyciąg narciarski? Narty, zjeżdżalnie to krzyk mody zaledwie od kilku lat, lecz wcześniej kwitło tu lotnictwo szybowcowe.
Czasami gładka toń jeziora, gdy nadchodzi pora, mąci się.
Uwaga, oto historia.
Lazury
Szybownictwo w Suwałkach rozwijało się bardzo powoli, choć krajowe lotnictwo Aeroklub Odrodzonej Rzeczpospolitej powstał w 1923 roku, a suwalskie od razu rok później, to jednak mimo szczerych chęci inicjatywa nie okazała się skuteczna. Podobnie zresztą jak wszystkie inne formalne próby podejmowane przez kolejne 10 lat.
wód zmieniają barwę, przybierają czarny kolor chmur.
W 1934 z inicjatywy rotmistrza III Pułku Szwoleżerów w Suwałkach Tadeusza Rojkiewicza powstało Suwalskie Koło Szybowcowe, które w pewnym momencie liczyło niemal 1000 członków, dzięki czemu było najliczniejsze w Polsce. Odbywały się szkolenia, zawody, pokazy i odczyty z dziedziny lotnictwa, a ze składek członkowskich nabyto pierwszy szybowiec Wrona. Kiedy do koła szybowcowego przystąpili wszyscy podoficerowie garnizonu Suwałki, powstała tu pierwsza w Polsce podoficerska sekcja szybowcowa. Rozpoczęto poszukiwania odpowiedniego miejsca na szybowisko. Najkorzystniejsze warunki naturalne miała Góra Jesionowa w Leszczewie nad jeziorem Szelment i dlatego to miejsce przed wojną obrano na suwalskie szybowisko.
Z miejsca na miejsce, z wiatrem w tur, od Dniestru fal Tatrzańskich gór. Wszędzie nas pędzi, wszędzie gna harcerska
Jeszcze w tym samym roku zorganizowano pierwsze turnusy szkoleniowe. Nad Szelmentem powstało schronisko, baza noclegowa i dydaktyczna dla adeptów szybownictwa, przystań na jeziorze oraz hangar na 18 szybowców. Całą infrastrukturę oddano do użytku jeszcze przed wojną.
Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos.
Rozwój działalności szybowiska nad Szelmentem przerwała II wojna światowa. Teren przejęli Niemcy.
Wzdłuż jeziora Szelment biegła linia frontu, a Góra Jesionowa była strategicznym punktem na mapie walk Niemców z Rosjanami. I niestety teren ten został zdewastowany, zniszczono hangar.
Z młodej piersi się wyrwało.
2 lata po wojnie, w 1947 roku, działalność szkoły szybowcowej nad Szelmentem zostaje wznowiona, a to za sprawą byłego pilota RAF-u Edwarda Wojczyńskiego. W oparciu o pomoc Departamentu Lotnictwa Cywilnego oraz Komendy Chorągwi ZHP w Białymstoku zrealizowano półtoramiesięczny kurs szybowcowy, którego uczestnikami byli głównie harcerze 6. Męskiej Drużyny Lotniczej w Suwałkach. Wśród uczestniczek kursu znajdowała się też Lucyna Wlazło, przyszła rekordzistka Polski w lotach szybowcowych. Jednakże katastrofa szybowca treningowego z Edwardem Wojczyńskim na pokładzie doprowadziła do przerwania szkoleń na Szelmencie. Być może brak tego wyjątkowego człowieka spowodował, że na Szelmencie nie wznowiono już szkoleń, a kursy szybowcowe przeniesiono do Białegostoku. Grunty po szybowisku przejęło Państwowe Gospodarstwo Rolne Czerwonka. Szybownictwo w Suwałkach na ponad 30 lat popadło w niebyt.
Idziemy w życie bez trwogi, samotni wśród ludu mas. Już z obranej raz drogi moc żadna nie wstrzyma nas. Marsz naprzód, nasza drużyna, wstecz nigdy, lecz zawsze wzwyż.
W 1980 roku za sprawą lokalnych entuzjastów doprowadzono do porozumienia z zarządem Aeroklubu Białostockiego, dzięki czemu w Suwałkach powstała jego filia.
Za lata, które przeminą,
Uroczyste podpisanie aktu erekcyjnego miało miejsce w samolocie AN-2 Andromeda w trakcie przelotu nad Suwałkami. 4 lata później powołany zostaje samodzielny Aeroklub Suwalski. Ciekawostką jest zatrudnienie wówczas instruktora modelarstwa lotniczego Stanisława Skibickiego, do którego obowiązków należało zakładanie modelarni lotniczych na terenie województwa suwalskiego. Stanisław Skibicki do dzisiaj jest instruktorem suwalskiej modelarni, znajdującej się w krajowej czołówce tego sportu.
w szkole czy w biurze, na jeden weszliśmy szlak. W harcerskim szarym mundurze ten jeden zdobi nasz znak. A gdy rozkoszy ja użyć chciałem, na obóz letni ja pojechałem, bo na obozie miłość zdrowo zobaczyć można i to i owo.
W tym też czasie na szelmenckim szybowisku szkolenia lotniarskie oferowała swym członkom inna organizacja – Związek Socjalistycznej Młodzieży Polskiej. Tak wspomina ten okres uczestnik szkoły pilot Dariusz Perenc.
W latach 80. nad Szelmentem działała też wakacyjna szkółka lotniowa o dynamicznej nazwie Klub Szelment, kierowana przez instruktora Zbigniewa Kędziorę. Rocznie opuszczała ją dziesiątki osób z kartami lotniarza. Trzeba pamiętać, że był to początkowy okres stanu wojennego, gdzie aerokluby regionalne miały problemy z działalnością statutową, a rury duralowe były towarem strategicznym, na którym opierał się ustrój. Ponieważ ludzi z Suwałk i Białegostoku nikt nie poinformował, że jest to niemożliwe, ruszyli do załatwiania pieniędzy i sprzętu. Jako że w tamtych czasach sponsorem mogło być tylko państwo, wymyślono, że pod pozorem przyciągania młodzieży do partii w ramach ZSMP Biuro Turystyki Młodzieżowej Juventur zacznie organizować 10-dniowe turnusy szkolenia lotniowego połączonego z wypoczynkiem. Frekwencja przerosła oczekiwania.
Klub Szelment szkolił dziesiątki lotników rocznie, jednak wskutek przełomu ustrojowego w 1989 roku stracił stałe finansowanie i zakończył działalność. Po prostu upadł główny sponsor klubu – państwo.
I to i owo, i to i owo, i tu i tam, ja daję słowo, przyjemność mam.
Od 2007 roku teren byłego szybowiska wraz z Górą Jesionową zagospodarowuje Wojewódzki Ośrodek Sportu i Rekreacji w Białymstoku, budując bazę sportów zimowych i wodnych. W dawnym schronisku funkcjonuje hotel Polmos, potem Szelment. Aeroklub Suwalski ogłosił upadłość w grudniu 2010 roku po tragicznej w skutkach katastrofie lotniczej. Miłośnicy lotnictwa utworzyli Suwalską Szkołę Lotniczą, która po oddaniu do użytku lotniska na tzw. Papierni w Suwałkach funkcjonuje do dzisiaj. Tyle, że lotniarze porzucili Jesionową Górę na rzecz nowoczesnej i bardziej dostępnej infrastruktury na zmodernizowanym w 2020 roku suwalskim lotnisku cywilnym.
Tak niedawno żeśmy się poznali, a już nas rozstania nadszedł czas. Choć my z sobą tyle przebywali, dziś piosenka tylko łączy nas. My z tą piosenką pożegnamy.
Na tym kończy się niemal 90-letnia historia szybownictwa na Górze Jesionowej, jednak szybownictwo suwalskie trwa nadal, a do suwalskiego lotniska Papiernia prowadzi ulica nazwana imieniem pilota Edwarda Wojczyńskiego, legendarnego organizatora pierwszej powojennej szkoły szybowcowej na Szelmencie.
Stale łączy nas. Melodii w sercach waszych radość
A teraz niespodzianka. Realizatorzy filmu dotarli do jednego z ludzi, którzy brali udział w tym pierwszym po wojnie kursie szybowcowym w 1947 roku.
życie na daje tyle szczęścia, tyle pięknych dni.
Szkolenie trwało 40 dni, a niektóre czynności podejmowane przez kursantów współcześnie mogą wywołać szczery szok.
Trzeba wykorzystać
Oto ta historia.
zapomnieć, że istnieją łzy.
A jak pan się nazywa?
Prawdziwy. Lech Nowikowski.
Jestem harcerzem w lotniczej drużyny harcerskiej, jestem modelarzem, bo praca w tej drużynie należała do obowiązków każdego harcerza. W pewnym okresie do nas trafia człowiek, który się nazywa pan Wojczyński. Się przedstawia, że był pilotem RAF-ie, że przyjechał tu do Suwałk, żeby odbudować tradycję suwalskiego szybownictwa, reaktywować tą działalność. No, zwrócił się do nas, do harcerzy. Tak się złożyło, że 47 rok, szkoła szybowcowa jest w jakimś stopniu przygotowana, szybowce są sprowadzone, to były chyba trzy szybowce, szybowce szkolne, tak zwane SG-38, to były już szybowce niemieckie, po niemieckie. I myśmy jako harcerze z plecakami na plecach ruszyliśmy pieszo do Szelmentu przez wioskę Suchodoły, pamiętam. Stąd się zaczęła nasza Suwałk marszruta, proszę pana, z plecakami na plecach, harcerze w mundurkach, szliśmy pieszo. W 47 roku było, z tego co ja pamiętam, było dobre lato. Ale tego kawałka jakoś nie powiększyli nic. Ho, ho, ho. Tych domów nie było, Boże. Ja tu dawno nie byłem, ale... Po drodze idziemy, patrzymy, budynek szkoły z daleka tak widnieje, to właściwie taki tylko budynek, bo nie pamiętam, okna były chyba już okna, ale dookoła takie dziury, wyrwy po pociskach, no niesamowite leje. I co? Budynek, proszę pana, pusty, dookoła nic nie ma, no po prostu pusta sala. Więc naszym pierwszym obowiązkiem było pójść tutaj obok, pozbierać słomę. Tam był gospodarz, tam chyba nam umożliwił i myśmy wszyscy przynieśli słomę i zrobiliśmy sobie leże na słomie. Prymityw straszny. Studnia była, to fakt. Studnia była. Rano pobudka, harcerski dryl, rano pobudka, kiedy ranne stają zorze, wie pan, śpiew i do zajęć. Pierwsze zajęcia teoretyczne były, przygotowanie się do szkolenia. Przyjechał do nas szkolić nas instruktor z Bydgoszczy, instruktor Niezgodzki Bogdan. Po szkoleniu podstawowym, a szkolenie podstawowe polegało na tym, żeby zapoznać się z budową szybowca, żeby zaliczyć tak zwane chwiejnice. Polegało to na tym, że staje się na wiecznej stronie, wiatr wiał, a zatem wszystkie ruchy sterów były aktualne i każdy pilot musiał zdawać sobie sprawę z ruchów lewo, prawo, do przodu, równowaga, utrzymywanie i tak dalej.
Tutaj w tym miejscu była chwiejnica. Tu nie było drzew, niczego, to było łyso, pusto. I wiatr zachodni wiatr wiał, myśmy tu ćwiczyli.
Tu było, kotwiczyliśmy szybowce. To nie był taki płaski teren. To było takie zbocze i tam w dół się schodziło tak dosyć stromo. A teraz tutaj patrzę, wszystko jakieś takie wypłaszczone jest.
Potem były skoki, to znaczy z małego zbocza, maleńkiego zbocza, króciutko, z lin gumowych, ten szybowiec został jak gdyby wystrzeliwany. Króciutko, taki podlot tylko, wysokość może 5-7 metrów i krótkie lądowanie. Taki pierwszy kontakt z powietrzem. A potem była już góra szybowcowa, Jesionowa Góra, 80 metrów, tak mniej więcej wyliczano. I szybownicy, szybowiec ciągnęli po takiej pochyłym wjeździe, taki był pochyły, taki rów był z przodu dwóch za takie rączki, z boku jeden płat trzymał, dwóch z tyłu za część sterowo-ogonowo i ciągnęliśmy ten szybowiec do góry na 80 metrów. Stamtąd był start. Start odbywał się z lin gumowych. To tak jak rogatywka mniej więcej, że naciągały się liny gumowe, tam był zaczepiony szybowiec. W pewnym momencie, jak liny były napięte, instruktor zwalniał ten taki hak i szybowiec wyskakiwał, wie pan, tak jak z rogatywki i był lot.
Pierwsza faza była strasznie ciężka, okrutna to była dla nas, ale na szczęście gospodarz ten, który mieszkał, rolnik, posiadał konia i myśmy jak gdyby od niego wypożyczaliśmy tego konia, nazwaliśmy go Maryśka. Ten koń ciągnął szybowiec do góry.
Wie pan, po 3 dniach takiego wyjazdu byliśmy wszyscy wykończeni. Fizycznie. W międzyczasie pogody nie ma. Pogoda marna, albo silny wiatr, albo nie ma. Co my robiliśmy? Łopaty w rękę, chodziliśmy zasypywać te rowy. Ile razy idziemy, patrzymy, pas wystaje, pociągamy za pas, a tam czaszka, głowa. Normalnie trupy, powojenne trupy leżały.
Cały teren lądowiska, to ogromna przestrzeń, był poorany jakimiś lejami od bomb. Zasieki, niesamowite ilości zasieków było. Mało tego, myśmy napotykali miny, piechotne miny. Ja przypominam sobie, jak one wyglądały, bo to były takie, wie pan, one na wierzchu miały takie coś takiego czerwonego, jakieś takie zapalniki czy coś i potem myśmy je poznawali.
Pierwsza nasza praca to było oczyścić teren lądowiska. Proszę pana, żeśmy te zasieki ciągali w jedno miejsce, bo to takie były zwoje. W jedno miejsce ściągaliśmy to wszystko. Były takie elementy, które musieliśmy zasypywać. A zatem przypominam sobie, że ze wsi wozacy przyjeżdżali nam pomóc, żeby żwirem zasypywać niektóre fragmenty tych lejów. Pamiętam, że w jednej części lądowiska był rów przeciwczołgowy. On się ciągnął na przestrzeni chyba z 200 metrów. Pamiętam, to był taki szerokości chyba ze 5 metrów i głęboki taki rów. Myśmy oczywiście tego rowu nigdy nie zasypywali, bo on był na uboczu tego naszego terenu. Krótko mówiąc, to była gehenna. Myśmy, pamiętam, po tych wszystkich robotach chodzili i po drodze zbieraliśmy te miny piechotne. To było po wojnie, to było tuż po wojnie.
Że myśmy nie mieli żadnego wypadku. Tyle żeśmy tamtego nazbierali, a potem robiliśmy to, wie pan, gromkie wybuch. To pamiętam, wysadzaliśmy te miny, to wie pan, z hukiem tam niedaleko rolnik mieszkał, to rolnicy przylatywali do nas, że to wojna pewnie jest. Myśmy przecież chodzili te miny zbierać tak, jak zbieramy grzyby.
Tam byli Rosjanie, a tu byli Niemcy. I dlatego te zasieki to wszystko stanowiły tą przeszkodę dla wojska. Ja przypominam sobie, w tym terenie myśmy tu penetrowali. Tak samo i tutaj to było straszne, to było w ogóle coś masakra była, to nie to było, co jest.
Loty odbywaliśmy regularnie, coraz lepiej lataliśmy wszyscy, nie było wypadków żadnych, to było bardzo ważne. A ja pamiętam, miałem jedną satysfakcję, że nauczyłem Lucynę Wlazło, późniejszą rekordzistkę Polski, nauczyłem semafora. Ja byłem na dole, a ona była na górze, ona semaforem podawała, co instruktor mówi. I ja już szedłem na górę, no instruktor pyta, no i co, jakie masz uwagi do lotu? To ja od razu śpiewałem, bo wiedziałem, co on powiedział dla grona. W niedzielę regularnie marszem harcerskim ze śpiewem szliśmy do Jeleniewa na mszę. Marszowym krokiem, elegancko, jak się należy, w mundurkach. Panie, wioska, wie pan, jak marszamy sznurem, wie pan, elegancko. Tak jak na filmie było, wie pan, Jak wchodzili, to wie pan, no to ładnie wyglądało harcerze. Kierownikiem szkoły to był pan Wojczyński, organizatorem wszystkiego. Dostaliśmy pod koniec naszego szkolenia inny szybowiec, tak zwany treningowy szybowiec, nieotwarta przestrzeń, już w kabinie. Szybowiec różnie nazywali, jedni mówili, że to Jerzyk, bo w Jeżowie Sudeckim, drugi mówili, że to Bebi jakiś tam. W każdym razie myśmy nazywali to Jerzykiem. <clears throat> No ale start honorowy, no to panie kierowniku, no pan tutaj honorowy pilot myśliwski, to niech pan wykona ten start. On kiedyś jako pilot szybowcowy przed szkoleniem lotniczym latał gdzieś w Bieszczadach. No usiadł ten człowiek do kabiny, my naciągamy, ja pamiętam, byłem tym ciągnącym linę, no i wie pan, naciągnęliśmy linę i już do końca i stoimy. I naraz patrzymy, wie pan, huk, jakiś trzask taki i patrzymy w powietrzu tylko farfole takie, wie pan, farędzle, tkaniny jakieś. No na górę padamy, szybowiec rozbity, w rowie, w tym, akurat tam był nie zasieki, rów strzelecki, w rowie strzeleckim leży nasz pan Wojczyński, kapitan Wojczyński. Boże, myśmy wpadli, wie pan, tam do niego, wyciągnęliśmy jego na koce i znosiliśmy na dół. Przyjechała karetka i zabrali Wojczyńskiego nieprzytomnego. Ileś złamań tam miał. 6 miesięcy leżał w szpitalu suwalskim. 6 miesięcy. Wyszedł ze szpitala, pojechał, pożegnał się z nami. Kiedy kapitana Wojczyńskiego zabrakło dalszych pieniędzy na szkolenie. Wszyscy się rozjechaliśmy. Zostało nas grono pilotów szybowcowych bez możliwości dalszego szkolenia w Suwałkach. Nam zaproponowano szkolenie w Białymstoku, kontynuacja. Myśmy się wybrali raz, drugi, trzeci, za własne pieniądze, wiadomo, pociągiem trzeba jechać. Potem były takie dni, że rano wstajemy, pogoda ładna, jedziemy, leje, deszcz, wracamy z niczym. Potem były coraz więcej trudności, zrezygnowaliśmy z dalszego szkolenia i pozostaliśmy przy jednym, przy tym, co się wiąże z lotnictwem, z modelarstwem lotniczym. Modelarstwo lotnicze, które trwało nam przez całe, całe, całe lata.
A startowaliśmy stąd, z tego wierzchołka. Tylko on mówi, jeszcze był o wiele wyżej.
Inny kształt miał.
Na broni stał oparty wielkopolski harcerz brat. Ty młody skaucie, powiedz.
Przyjechałem do miejsca, w którym byłem 73 lata temu.
Noc cicha nad suwalską wioską i gwiazdy na niebie lśnią. Serdecznym uściskiem i piosenką partyzant żegnał miłą swą. Choć krew gorąca tętni w żyłach, od ciebie dzisiaj muszę iść. Ty wiesz dobrze, moja miła, za wolność trzeba walczyć dziś. Suwalskiej nocy czar i czarnych oczu twoich blask miłością złączył nasze serca dwa, lecz jutro dzień rozłączy nas. Suwalskiej nocy czar.